Jeśli posiadacie własnego bloga opartego na WordPressie, możecie skracać linki na podstawie własnej domeny. Czyli jak to praktycznie wygląda? Chcemy skrócić jakiś długi link. Przykładowo, ja tutaj z YouTube'a, który jest długi, brzydki, nie chcę takiego podawać. Chcę, żeby on był krótki, ładny. Mogę zrobić przekierowanie z linka, który będzie brzmiał nazwa mojej domeny.pl łamane przez to, co chcę, żeby tam pisało. A więc tak, logujemy się na WordPressa, wtyczki, dodaj nową, słowa kluczowe, Pretty Link piszemy. Od razu nam wyszukało z góry. To jest właśnie ta wtyczka, o której rozmawiamy. U mnie jest ona aktywna, ja mam zainstalowaną. Jednak jeśli nie macie, tutaj macie przycisk zainstaluj teraz. Trzeba ją zainstalować, włączyć i gdy to zrobicie, będziecie mieli ją z boku w menu. Przechodząc do niej, tutaj jest Add New Link, czyli dodaj nowy link. Klikamy to. Mamy tutaj kilka pól. My wypełniamy tak, target URL. Tutaj wpisujemy, wklejamy ten link, który chcemy. To nie ten. Ten link tutaj chcę skrócić. Kopiuję ten link. Wpisuję tutaj go. Natomiast tutaj za naszą domeną, nasza domena łamane i to, co chcemy, żeby wyglądał ten link. Przykładowo wideo. Kreujemy link i mamy go. Tutaj jest opis, kliki, możemy oczywiście sprawdzać, ile jest wejść z naszego linku. I tutaj jest link, który ładnie wygląda, taki jakiego stworzyliśmy. Robię może nie kopiuj, będzie lepiej od razu przejść do strony i sprawdzamy, jest ładnie przekierowany, czyli tamten link podajemy, przekieruje nas na konkretną stronę. To wszystko. Bardzo krótko się robi, bardzo łatwo, bardzo jest intuicyjny.